Hania będzie organizować przyjęcie, na które zaprosiła bardzo dziwnych osobników. Między innymi to będzie właśnie Liti, Rysiu i Badyl. I teraz tak, ustawcie się chłopaki, wybierzemy wam jakieś fajne charakterystyki. Może tak. Badyl, nasz tutaj pan Szczypior, kapitan Abażur.
Już nie.
Już nie. Będzie miał jakiś problem ze swoim ciałem. Co się będzie działo z jego ciałem? Proszę bardzo. Może tutaj ten okręg.
Będą odpadały po kolei członki.
Okrąg. Słucham? Będą mu odpadały po kolei członki. Spoko, ale jedźmy dalej. Słucham?
Kolana mu się same zginają.
W którą stronę?
We wszystkie.
Spróbuję.
No dobra, spróbujmy. Niech mu się zginają kolana we wszystkie strony. Okej. Ma ktoś lepsze?
Ma złamaną nogę.
Dobra, kolana zginają. Dobra, proszę państwa, Rysiu myśli, że jest w innym miejscu, a nie na przyjęciu i się tak zachowuje.
W Gdańsku.
W Parlamencie Europejskim?
Tak!
W Watykanie. Rysiu, myślisz, że jesteś w Watykanie. Ale podpowiem ci, ale jesteś na przyjęciu.
Ale nie wiesz.
Czy pan potwierdzi, że zrozumiałem, tak?
Tak.
Zrozumiałem.
Natomiast Liti będzie miał jakieś problemy psychiczne, może mieć jakąś fobię, może mieć jakieś maniakalne, coś tam śmiało.
Wszędzie widzi muchy.
Wszędzie widzi muchy.
Myśli, że jest przystojny.
Ale on nie będzie sobie udawał.
Ale
Nie, on tak ma cały czas. Co, coś innego?
Boi się
Myśli, że jest Danusią?
Boi się papieży.
Boi się papieży, tak?
Takie naczynia połączone.
Ale wszystkich!
Boi się tłumu.
Słucham? Boi się tłumu?
Spoko.
Papieży.
Fajne.
Słucham, słucham?
Tłumu papieży.
Boi się tłumu papieży, połączmy. Okej, w takim razie, proszę Państwa, przypomnijmy. Liti boi się tłumu papieży, Rysio myśli, że jest w Watykanie, natomiast Badylowi wywijają się we wszystkie strony kolana. Drogie małe dziecko blondasku, prosiłbym cię, żebyś zawołał Hanię. Proszę mu nie podpowiadać.
Kto tam? O, cześć! Chodź, chcemy się bawić.
Ania na scenie gra.
Party and I cry if I want to, cry if I want to, cry if I want to. You would cry too if it happened to you. No. Doczekać, bo dzisiaj będzie pierwsze spotkanie permanentnych mandatowiczów. I tak, już mam suszarkę, jest gumowy policjant i styropianowy polonez. Dobra, wszystko jest. 15? Zegar słoneczny. Dobra, powinni być zaraz. Zaraz powinni być. Ciekawe jestem, kto pobije rekord prędkości. Suszara! Wow! 500 km na godzinę, też tak jeździ?
Cześć!
Ścigam się!
Cześć!
Cześć! Fajnie!
Mandat za prowadzenie po pijanemu, tak?
Ty? Zdobyłaś?
Tak! 4 razy, a ty ile razy?
Na razie jeszcze ani razu.
Słuchaj, tu włącz sobie tą płytę The Police.
O!
No, to posłuchaj. No, a ja zrobię coś. O, już mamy gościa. Rewiduj.
Dobra, nie ma nikogo w czapce.
Mam kominiarkę! Mam gadżety brygady antyterrorystycznej. Mamy kominiarkę.
Kominiary są okej.
Już, już! Wow, Dolby Surround mi zamontowali. Cześć!
O, ty też z Polski, cześć, cześć, cześć.
Ej, bez jaj!
Wybiła godzina policyjna! To słuchajcie, to chłopaki, co robimy?
Nie wiem, masz może jakieś stabilizatory, bo cały czas twist mi w głowie tylko.
Przepraszam, to to okno?
Które?
A! A!
Co?
To nie jest on!
Ale... Nie, to nie jest mój były mąż, ani twój były...
A! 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 Przed kim pękasz? Przed kim pękasz? Co tu jest? Co tu jest?
Pomożesz mi? Pomożesz mi wrócić do normalności?
Pomogę.
Przepraszam, którędy do sarkofagu?
Mówię wam, oni nas wezmą szturmem! Wszyscy! Zaciupają nas maskami!
Lodówka! Lodówka jest korytarzem w lewo, w prawo i tam możesz otwierać.
Nie wiedziałem, że jest zamrożony.
Robi się gorąco, zrobię trochę wiatru.
Słuchaj, ja mam wentylator, mam jeszcze deskę do prasowania, możemy ci nogi na deskę do prasowania, wiesz.
O, to by było dobre.
Co?
Tak.
A może drabinę chcesz? Wiesz, tak chodzi, wiesz, tak.
Skakuj, Hania, powoli.
O, albo tak między nogi weźmiesz, tak malarze chodzą.
Dobra, to daj.
Czekaj.
Ej! Weź go wyprowadź! Albo on, albo ja!
Ty też masz taki problem?
No na 12 czekam, nie? Będzie transmisja w telewizji.
Wiesz co, pielgrzymka do Częstochowy dopiero jest za tydzień i Walimia?
Nie. Blisko. Blisko, ale nie.
Nie, nie, tam jest Walimia.
O, jest biały! Jest biały!
Lichenia to było to miasto.
A! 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 A!
Krzyk 7? Też widziałam!
A! A! A!
Krzyk 10! Też oglądałam, świetny!
Przed kim pękasz?
Znaczy, tam jest bazylika.
Tak, tak.
A! Nie!
Rysiu myśli, że gdzie jest?
Turysto, rzymski w Rzymie i papieża, potem
Dobrze.
Co no?
nieco pierścień.
Wystarczająco blisko. Myślę, że jest w Watykanie.
Wiedziałem, że to zrobisz!
Antyterroryści!
Wiedziałem, że to zrobisz!
Ja?
Ty! Podstępna ty!
Ja podstępna?
No nie no!
Przecież jestem...
Też bym uciekł, gdybym mógł.
Wiesz co, ja wiem, że ci zrobili w Rosji krzywdę, połamali ci nogi, założyli te dziwne aparaty i rozciągali piszczele, żebyś był jeszcze wyższy.
I co w związku z tym się dzieje z nogami?
Boję się ciebie.
O matko! O matko, tam jest ich więcej!
Ale... I przez to jesteś niepełnosprawny, nie możesz klękać, ale ja ci pomogę, bo 1% ci oddam.
Okej, wystarczająco blisko. Nogi mu się wywijają we wszystkie miejsca.
Chcesz 1%?
Tak, proszę.
Dobrze. Ty chodź, pójdziemy na ten krzyk 7, co? Chodź.
Nie.
Nie.
On się czegoś boi.
Słuchaj, ja ci może zostawię, mam takie zdjęcia, nie?
A nie!
To jest nasz Polak!
No. Tak, Polak, może jeszcze jeden!
Boisz się Chrystusa?
Papieżu.